Zatrzymałem się na plaży, by o tobie znów pomarzyć, błądząc wzrokiem gdzieś daleko, tam gdzie fale tworzą piekło. Gdybym był pod tamtym niebem, z morzem walczyłbym o ciebie, byłbym wtedy białym żaglem, nabierając mocy z wiatrem. Cichy szum morskich fal, w dłoni rum, zdrowie dam, słońca blask w wodzie lśni, jakby czas wstrzymał dni. Wszystko się tu może zdarzyć, kiedy czuję wiatr na twarzy, ślady stóp rozmywa fala, gdy krzyk mew dobiega z dala, białe muszle w piasku błyszczą, wiatr ustaje morską ciszą, słońce tonie w tafli wody, patrząc na mnie blaskiem chłodnym. W dali maszt wpada w biel, piasek plaż uśmiech śle, cichy szum morskich fal. Płynę znów w siną dal. Bursztyn piasek wyrzucony błyszczy jak księżyca płomyk, a błękitny skrawek nieba w dali w morze kolor wlewa. Tylko ciebie tu brakuje, a to morze tak pasuje do koloru twoich oczu. Chciałbym tutaj wzrok twój poczuć. Cichy szum morskich fal, w dłoni rum, zdrowie dam, słońca blask w wodzie lśni, jakby czas wstrzymał dni.